Witam Was bardzo gorąco. Przychodzę dzisiaj do Was ze wspaniałym zabiegiem regeneracji włosów. Patronem zabiegu jest moja ulubiona włoska firma KAARAL. To zabieg regeneracji włosów od wewnątrz. Głównym składnikiem jest olejek Monoi, który słynie z działania nawilżającego, wygładzającego i ochronnego. Będę posługiwać się ściągą, bo trochę mam wiedzy do przekazania, więc wybaczcie mi, że będę trochę z kartek ze ściągi korzystać. Zabieg jest bogaty w przeciwutleniacze i witaminę E. Spowalnia to procesy starzenia, chroni włos oraz zapewnia miękkość i nawilżenie i połysk. Olejek Monoi to jest organiczny, pozyskiwany jest w procesie przetwarzania oleju kokosowego i kwiatów tiary, który łączy swoje cenne właściwości lecznicze z naturalnymi i unikatowymi składnikami. W skład zabiegu wchodzi szampon regeneracyjny. Bardzo fajny szampon. Wszystkie produkty w ogóle są wegańskie. Nie zawierają soli, siarczanów, SLS-ów, parabenów, silikonów, olejów mineralnych, ani też soli. Szampon do włosów zniszczonych delikatnie oczyszcza skórę głowy i włosów. Kompleks alg intensywnie remineralizuje, a olejek Monoi głęboko odżywia, a nawet zapobiega zniszczeniu łodygi włosa. Bardzo głęboko wchodzi w strukturę włosa szampon. Po umyciu włosów przechodzimy do wprowadzenia eliksiru. Eliksir jest o dwóch składników. To jest podwójny eliksir połączony olejkiem Monoli i i koncentratem z alg. Tak wyglądają dwie ampułeczki, łączymy je, wychodzi produkt i wprowadzamy do włosów, centralnie do włosa. Tworzy się wtedy silny koncentrat, odżywia intensywnie oraz działa antyoksydacyjnie. Włosy stają się lekkie, zregenerowane i dogłębnie naprawione. Po wprowadzeniu tego preparatu dodatkowo pielęgnica jeszcze bardziej wprowadza produkt w głąb włosa. Efekt jest naprawdę rewelacyjny. Następnym produktem, który wprowadzamy, to maska. Jest bardzo gęsta, taka jak dobre masło. To maska z kompleksem witamin i soli mineralnych, która naprawia zniszczone włosy, tworząc naturalną barierę ochronną na strukturę włosa. Zabieg cały zakończamy serum regeneracyjnym. To kryształki ochronne do włosów zniszczonych, osłabionych i matowych. Włosy odzyskują swój blask, połysk oraz odpowiednie nawilżenie oraz chroni, kryształki również chronią w trakcie suszenia, robią ochronę termiczną dla włosa. Wszystkie produkty są wegańskie. Zapraszam serdecznie na wspaniałą regenerację w salonie. Bardzo fajny produkt. Zabieg trwa tak mniej więcej około 1,5 godziny. Ja osobiście zakochałam się w tych produktach i naprawdę jestem z nich bardzo zadowolona. Po dobrych paru już miesiącach widzę naprawdę efekty na własnych włosach. Zresztą widać, moje włosy są błyszczące, zregenerowane. Ja oczywiście również jak najbardziej cały czas korzystam z tych produktów w salonie, jak i również w domu. Możliwość jest również zakupienia produktów do dalszej pielęgnacji włosów w domu dla podtrzymania lepszych i dalszych efektów pielęgnacji. No bo oczywiście to jest, z tym się też jakby jest oczywiste, że zabieg zrobiony w salonie, później w domu powinien być dalej pielęgnowany przez klientkę czy przez Was w domu, żeby efekty tego były naprawdę rewelacyjne. Także tyle bym chciała Wam powiedzieć o swojej wspaniałej marce i w swoim wspaniałym zabiegu. Zapraszam Was serdecznie do umawiania się na bardzo fajny zabieg. Dziękuję Wam, kochane, że poświęciłyście swój czas, by odsłuchać moje wspaniałe nagranie, moją wspaniałą prezentację. No i cóż, widzimy się w salonie. Buziaczki, pa pa!